Siema, siema, z tej strony Fataaality, a to kolejny, pierwszy odcinek, na którym pokażę wam, jak wygląda serwer youtobowa Dolina, na której gram. Będę z tego serwera robił odcinki i w ogóle będzie fajnie. Więc tak, ja tu mam kilka rzeczy już przy sobie, bo tu już gram jakiś czas. I tak, inni już nakręcali z tego serwera, ja teraz też postanowiłem nakręcić. Widzicie, mam sobie wgranego Rei's Minimap, mam na polskiej czcionce, więc gówno widać, ale to tak. Stoję na spawnie. Tam jest publiczny las, w którym każda osoba może sobie ścinać drzewa. A jest jeden warunek, że musi zasadzić nowe. Widać, tu inni się nie trzymają tego i są na razie zasadzone tylko dwa drzewa. Idziemy dalej. Może włączę, żeby było szybciej. Okej. Tutaj jeszcze są domki. Tu jest domek Adka, Adek. No właśnie dołączył do serwera. Napiszę mu. Przywitaj się. Właśnie nagrywam. Nagrywam. O! No, zostało mu mniej żyć. Przywitaj się, właśnie nagrywam. To jest domek Adka. Nie wiem, co tu jeszcze buduje, jakieś garaże. Lecimy dalej. W stronę spawnu. Cześć. O, niemiło. Tu jest kasyno Piela. Pielu Master. Kasyno, tu jest bazar. Tu jest dom założyciela, czyli Juneza. Junes podłoga PL. Tu jest dom Ayoshiego. Tu gdzieś jest jeszcze dom Chudego, który niestety został zniszczony. Z jakichś tam przyczyn. Nie wiem, czy on tu będzie jeszcze coś robił. Tu jest jego opuszczony domek. Proponowałbym mu, żeby się przeprowadził tutaj. Też zobaczymy, co wymyśli. To jest mój dom. <laughs> Dokładnie, zajebiste wejście. <laughs> Będzie to na nagraniu. To jest mój domek. Może ja wam pokażę, jak to wygląda. Ja tam do innych nie będę wchodził do domów, tylko swój dom pokażę. O, chcę się teleportować. To jest mój dom. Tutaj mam piwnicę. O, tu mam enchanting room, ale jakiś mi nie wyszedł. Będę to jeszcze ulepszał wszystko. O, dzięki.
Nie wiem, czy wie. Nagrywam. Okej, wychodzimy. Zostawię otwarte. O, to tabliczka dla obcych. Aha, złapałem was. Na chuj się patrzycie. <laughs> Ho, ho. Pozdrawiam widzów. No, widzicie, pozdrawiam nas, to jest mój domek. No, widzicie, jak się słucha. <laughs> Żartuję. Dobra, biegnę za Atkiem. Tam jest domek Ayoshiego, tutaj jest jeszcze jakiś domek. Tam jest domek polskiego multigamera, który już niestety nie gości na naszym serwerze. To jest kogo to jest domek? A to jest Ayoshiego. Tam, tu jest domek, o. To nie wiem, kogo to jest domek. Przyznam szczerze, nie wiem, kogo to jest. Na pewno jakiegoś gracza, ale nie wiem. Tu jest domek Kondzia. Według mnie na razie najładniejszy domek na serwerze. No, już powiedziałem. Może. Domek Kondzia. Domek Kondzio. Na YouTube macie jego kanał. Kondzio X Play Games. No, według mnie na razie najładniejszy domek na serwerze. To jest domek Antona. Tak, tego Antona. Z którym nagrywam Saints Row'a. O no, siemango. Z tyłu otwarte drzwi. Tak tu może przejdę. Proszę, jak tu ładnie wszystko. Tu ma ładne widoki na las. Serwer nazywa się YouTubowa Dolina, jak już mówiłem wcześniej. Tutaj Anton sobie zrobił dojście do takiej swojej... Wow. Hodowli. Tu hoduje jakieś zioło. Hoduje jakieś melony. Tu hoduje dynie. Tu hoduje trzcinę. No. To chyba wszystko na tym serwerze. Nie wiem, są tu jeszcze jakieś? Siemanko. Nagrywam. <laughs> Mogę wyłączyć czat. Tu jest jeszcze dom Awiego i Andrii. Zapomniałem właśnie o nich. Tu domek, proszę. O, to oni mają te owce. O, żółte. Jedna nawet jest łysa. No tak ten domek ich tu się prezentuje, nie mają jakichś zabezpieczeń. To im już ładnie... Uuu, ktoś mi pisze na Battlelogu chyba. Tak, mam Battleloga. Tak jak już widzieliście. Mówiłem o tym. Znaczy wiecie, że mam Battlefielda. No i to by było na tyle.
No i to by było chyba na tyle. Wrócę sobie na spawn, ładnie słońce zachodzi. Pożegnam się. Jeżeli ominąłem czyjś domek, to przepraszam. Bo ja po prostu nie jestem ogarnięty tutaj, kto tutaj gra na stałe. No, więc to by było chyba na tyle. Żeby tak ładnie było. Tak, ja się nazywam Fataaality, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. To motywuje do dalszej pracy i nagrywania Minecrafta. To był pierwszy odcinek YouTube'owej Doliny, na którym was zapraszam. Zgłoszenia piszcie do Juneza. Junes podłoga PL, Junes Gaming na YouTube. Piszcie mu, on tam wam wyśle, co jest wymagane, żeby grać na tym serwerze, ponieważ ja tam się za bardzo nie orientuję. Wiem tylko, że trzeba być po mutacji. I minimum chyba 14 lat. To tylko wiem. No, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No chyba zrobiłem screenshota. Tak, niepotrzebnie. No, więc to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku YouTube'owej Doliny. To jest serwer taki jakby na kwadratowa masakra. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i siema. Cześć, siemanko i elo. Nara.